Witajcie w pierwszym odcinku nowego programu Głosu Wielkopolskiego Moje Własne M. Ja nazywam się Agnieszka Mazur i jestem projektantką wnętrz i zapachów. Na co dzień wydobywam esencję z projektowanych przestrzeni i sprawiam, że przebywając w nich czujecie prawdziwą przyjemność. Dziś jako prowadząca program wcielę się w rolę klientki i udam się do biura nieruchomości, by poznać sekrety skutecznej sprzedaży mieszkań i domów. Wybierając biuro do współpracy, kierowałam się przede wszystkim ich doświadczeniem i stażem na rynku oraz ilością ofert w internecie. Jednak kluczowe znaczenie miały dla mnie opinie zadowolonych klientów, z których wynika, że biuro ma indywidualne podejście do klienta i to jest to, czego szukam. Mam do sprzedania nieruchomość. Proszę mi powiedzieć, jak wygląda cały proces sprzedaży?
Przede wszystkim zrobiła Pani pierwszy i najlepszy krok co do rozpoczęcia procesu sprzedaży, a mianowicie przyszła Pani do osób, które znają się właśnie na sprzedaży nieruchomości. Natomiast kolejnym krokiem będzie spotkanie, już bezpośrednie spotkanie u Pani w mieszkaniu celem ocenienia potencjału sprzedażowego, ustalenia ceny ofertowej i dogadania warunków współpracy z biurem.
No dobrze, ale jak mam stworzyć ofertę? Jak przygotować mieszkanie do sprzedaży? Jak zrobić zdjęcia i gdzie wystawić ogłoszenie?
Proszę się niczym nie martwić. To my od A do Z szykujemy nieruchomość do sprzedaży i zajmujemy się dalej ofertą. Możliwe, że zaproponujemy Pani rozwiązania home stagingu, czyli przygotowanie, upiększenie wnętrza mieszkania dekoracjami. Następnie wystawiamy ofertę na portale po zrobionej sesji zdjęciowej. Tak się składa, że współpracujemy z ponad pięćdziesięcioma portalami, zatem nie ma opcji, żeby klient nie zobaczył Pani oferty sprzedażowej mieszkania. Od Pani będziemy prosić przygotowanie numeru księgi wieczystej i podstawę nabycia mieszkania.
Pani Paulino, a co gdy już pojawi się zainteresowany klient?
Każdą rozmowę z klientem kupującym bierzemy na siebie. Weryfikujemy jego potrzeby zakupowe, ale także możliwości finansowe. To tyle istotne, że dzięki temu, dzięki tej pierwszej rozmowie możemy zaoszczędzić Pani tak zwanych pustych przebiegów na prezentacjach. Pani Agnieszko, to więcej możliwości bezpieczeństwa i oszczędności czasu przy transakcji.
I dalej, po prezentacji, gdy klient okaże się zainteresowany ofertą, co wtedy?
Przede wszystkim stwarzamy dla naszych klientów warunki do spotkań, ustaleń transakcyjnych, między innymi ustaleń co do ceny nieruchomości oczywiście. Mamy doświadczenie i znajomość rynku, zatem można powiedzieć, że mało co jest nas w stanie już w tym momencie zaskoczyć. Pani właściwie przychodzi z dowodem osobistym na umowę sprzedaży, a resztę załatwia biuro.
Pani Paulino, dlaczego warto podjąć współpracę akurat z Waszym biurem nieruchomości?
Niech najlepszą rekomendacją będą opinie naszych klientów zamieszczone w sieci. Przede wszystkim, Pani Agnieszko, działamy kompleksowo i butikowo dla każdego klienta. Co to znaczy? Obecnie na rynku jest bardzo dużo firm, które stosują łatwe i szybkie rozwiązania. My tak nie działamy. Każdego klienta traktujemy indywidualnie, słuchając jego potrzeb sprzedażowych, tudzież zakupowych. Każdy agent z naszego biura, który spotyka się z klientem, posiada potężny zasób wiedzy, dzięki którym może sprawnie poprowadzić sprzedaż. Każdy z naszych agentów cechuje się wysoko wykształconą empatią i zrozumieniem potrzeb handlowych klienta. To wszystko składa się na to, że znaczna część naszych klientów wraca do nas z nowymi tematami i poleca biuro dalej. Dzięki temu, że mamy dwadzieścia lat doświadczenia, rynek nieruchomości nie ma przed nami tajemnic. Zatem możemy przewidzieć sytuacje, które mogą na Panią czekać w czasie toku prowadzonej transakcji. Mamy wyrobioną pozycję lokalną na rynku, a dzięki współpracy z naszymi partnerami branżowymi jesteśmy po prostu widoczni. Mocno inwestujemy w reklamę. Zależy nam na tym, żeby każda oferta dotarła do każdego uczestnika rynku. Mówimy o sobie, że jesteśmy osobistymi pośrednikami naszych klientów. Dlaczego? Ponieważ poświęcamy im maksimum naszego zaangażowania i wiedzy. Żadnego klienta nie traktujemy taśmowo i masowo. A żeby nie być gołosłowną, jeszcze raz zapraszam do poczytania opinii o nas. Zatem, Pani Agnieszko, podsumowując, nawiązując współpracę z naszym biurem, otrzymuje Pani bezpieczeństwo w procesie sprzedażowo-transakcyjnym, oszczędność czasu i spokój w całym procesie sprzedaży.
Czyli mogę liczyć na współpracę z Państwem.
Z nami zawsze.
Wizyta w biurze za mną. Teraz spotkam się z agentem w moim mieszkaniu i dowiem się, jak może mi pomóc w jego sprzedaży. Czy po obejrzeniu nieruchomości doradzacie klientowi, co zrobić, by sprzedała się szybciej, drożej?
Tak, oczywiście. Przede wszystkim musimy zadbać o aspekty wizualne. Podstawą do skutecznej i zadowalającej sprzedaży mieszkania jest profesjonalna sesja zdjęciowa, która pozwoli zainteresować klientów oraz wygląd samego mieszkania już podczas prezentacji.
Co jako właścicielka mogę zrobić, żeby przygotować lepiej swoją nieruchomość do sprzedaży?
Podejmując współpracę z naszym biurem, nie musi się Pani niczym martwić, to my przygotowujemy mieszkanie do sprzedaży. W tym przypadku myślę, że świetnym rozwiązaniem będzie home staging, który pozwoli zaprezentować potencjał nieruchomości oraz sesja z drona, pokazująca w ciekawy sposób jego okolice.
Jaka jest moja rola podczas prezentacji mieszkania?
Pytanie, czy chciałaby być Pani obecna podczas prezentacji? Zazwyczaj staramy się prezentować nieruchomość bez obecności właściciela, ponieważ pozytywnie wpływa to na komfort klienta, który ogląda mieszkanie.
A co jeśli klientowi nie spodoba się mieszkanie?
Oczywiście może się tak zdarzyć i w tym momencie szczególnie przydaje się pośrednik, ponieważ klient chętnie opowie mi o swoich odczuciach, dzięki czemu będę w stanie rozwiać wątpliwości oraz ewentualnie podtrzymać jego zainteresowanie ofertą.
Jak mogliśmy się przekonać, sprzedaż nieruchomości z pomocą agenta ma wiele zalet. Kluczowe z nich to szybka i skuteczna sprzedaż oraz bezpieczeństwo. Ja się z Wami żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka Moje Własne M.